Patrzcie na to, to jest druga część chodzenia, wchodzenia na, na śnieżkę. Mega ładne widoki. Mega. Patrzcie na to. Na to patrzcie. Jakie ładne tu jest. To takie klify. Nigdzie nie zobaczycie takich samych widoków. Dosłownie atomów takich samych nie zobaczycie. Dobra, nieważne. Ale patrzajcie, bo to ładnie wygląda też z kamery. Nie wiem, czy na prawdziwym życiu nie ładniej. Ale to mega ultra. To będzie trochę krótka część, bo ta część na razie będzie miała minutę, bo tak jakby ja będę szedł, bo tu są takie dziwne i nie mogę się ciągle, takie dziwne schodki, nie mogę się ciągle patrzeć, jak się to nagrywa, tylko muszę po prostu, no. Mm.
Tam jest pięknie. Jeszcze lepszy będziesz miał.
I właśnie, bo ja mam tu takie fajne mi... No mucha mi usiadła. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No kurde mol. I tutaj jest, już się zaczyna. Takie góry fajne, tutaj fajnie jest. Dobra, no to nie wiem, ile ma to. To ma minutę na razie. Prawie dwie, ale ja już chyba skończę. Skończę. To jest, to była druga część, będzie trzecia lub czwarta. Jakoś tak będą, będą części takie przyrodnicze, takie, takie o, takie po prostu.